Po raz pierwszy zorganizowaliśmy w Politechnice Białostockiej Akademicką Dobę Sportu. Mnóstwo dyscyplin, mnóstwo uczestników rozgrywek, które trwały przez całą noc.
Dziękuję serdecznie pani rektor Politechniki Białostockiej, profesor Marta Kosior-Kasperuk.
W moim życiu Politechnika Białostocka odegrała bardzo dużą rolę. Cieszę się, że było mi dane studiować u siebie w mieście, skończyć tą uczelnię. Gdzieś tam myślę, że wpłynęła na mój dalszy rozwój już po studiach. Swoje pierwsze kroki, można powiedzieć, stawiałem też z lekkoatletyką. Tutaj budowałem swoje wyniki, swoją karierę. Miło wspominam i mogę dziękować za pomoc, która była mi tutaj dana, bo myślę, że ona też przyczyniła się w jakimś tam stopniu do rozwoju mojej kariery. Zawsze tutaj nauczyciele służyli pomocą, radą. Wspominam bardzo dobrze. Mogę za to dziękować. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być.
Bardzo się cieszę ze spotkania z Wojciechem Nowickim. Jest dla mnie największą inspiracją. Wojtek opowiada bardzo ciekawe rzeczy, w szczególności jak połączyć plan dnia, naukę wraz ze sportem, jak sobie radzić ze stresem i przygotować się do zawodów psychicznie.
Spotkanie z Wojciechem Nowickim pokazuje, jak ważny jest sport, jak ważne jest propagowanie kultury fizycznej. Tym zajmujemy się w Politechnice Białostockiej. Zamierzamy rozwijać i dyscypliny, i naszą infrastrukturę.